Partnerem programu jest firma Wiry Witold Rygorowicz. Potrzebujesz wyczyścić kostkę brukową lub elewację? A może chcesz wypożyczyć agregat prądotwórczy? Zadzwoń teraz.
Dzień dobry Państwu. Pierwszym gościem naszego cyklu Poznajmy się jest pani Róża Zgorzelska, animatorka kultury, działaczka społeczna, wieloletnia radna Rady Gminy w Głogówku i również twórczyni i pomysłodawca Farskiej Stodoły, w której właśnie dzisiaj się znajdujemy. Dzień dobry, Pani Różo.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Na początku chciałbym zapytać o Pani działalność lokalną. Działa Pani już od wielu lat. Skąd u Pani pomysł na taką działalność? Skąd tyle chęci i pasji do działania na rzecz swojej małej ojczyzny?
Znaczy ta pasja i ta społeczność we mnie była od zawsze. Wiadomo, że jak człowiek jest w wieku, kiedy ma małe dzieci, gospodarstwo i tak dalej, rodzinę, no to nie ma za bardzo czasu na to, ale jak już dzieci dorosły i tak dalej, życie się troszeczkę inaczej poukładało, to wtedy zintensyfikowałam tą moją pracę społeczną na rzecz tej naszej małej społeczności. I nie tylko, ponieważ no, działałam już na terenie gminy, nawet powiatu.
Właśnie tak chciałem tu podkreślić, że ta działalność nie jest taka mała, bo właśnie tak wracając do miejsca, w którym się tutaj znajdujemy, do Farskiej Stodoły, Heimat Muzeum Farska Stodoła w Biedrzychowicach, jest to spory obiekt. Skąd w ogóle wziął się taki pomysł, żeby ją odrestaurować i skąd, czy kiedykolwiek Pani wątpiła w ogóle w pomyślność tego pomysłu? Bo rozmiar prac jest naprawdę ogromny.
To prawda, że rozmiar prac jest ogromny, ale tworzyliśmy to naprawdę wieloetapowo, bardzo konsekwentnie i krok po kroku. Dobrze rozłożyliśmy siły, ale tak naprawdę to sam pomysł zrodził się z potrzeby podjęcia decyzji, co z tym dużym, potężnym, bym powiedziała, jak na nasze warunki budynkiem starej farskiej stodoły. A fara to nic innego jak plebania. Ksiądz proboszcz na początku lat 2000 przyszedł do mnie na kolendę i mówi: Pani Różo, stodoła się wali. No i wtedy ja mówię, ale proszę księdza, co ja mogę? Ja jestem słabą, małą kobietą, nie wiem, nie wyobrażam sobie, co mogłabym w tym temacie pomóc czy zrobić, nie? Ale to był taki zaczyn, który dojrzewał. I rozpoczęliśmy w środowisku wsi z też szczególnie starszych osób, tą dyskusję. Będziemy ratować, warto, nie warto, na co to przeznaczymy, bo to nie jest tylko temat, że coś odbudujemy czy wyremontujemy, ale trzeba tchnąć w ten wyremontowany obiekt później ducha albo dać mu nową funkcję. To była zwykła stodoła i trzeba było ją wyremontować i nadać jej tą nową funkcję. I rzeczywiście ona z tego spichlerza, tego zboża, tego dobra zebranego w żniwa, zamieniła się w spichlerz kultury. I na samym początku już z księdzem założyliśmy sobie taką rzecz, że jak nam się uda kiedykolwiek to zrealizować, choćby tylko w jednej części, to na pewno będzie to obiekt, który ma wszystkim służyć. To ma być obiekt, który będzie łączył, a nie dzielił nasze środowisko. W międzyczasie okazuje się, że ten obiekt łączy nie tylko środowisko wsi, gminy czy najbliższego regionu, najbliższego powiatu nawet, ale łączy środowisko społeczników, mieszkańców, turystów, rzeczywiście z bardzo daleka.
To tak jeszcze bym dopytał konkretnie to pomieszczenie, w którym się znajdujemy, bo chciałbym zapytać, czy pani pasja do śląskiej porcelany wzięła się właśnie podczas tworzenia tego muzeum, czy ona już była wcześniej, a to muzeum pozwoliło po prostu na rozwinięcie tej kolekcji do takich wielkich rozmiarów?
Ta śląska porcelana od zawsze mnie fascynowała. Od małej dziewczynki zawsze patrzyłam na te resztki, które nie strawiła pożoga wojenna, które nie zostały zniszczone podczas wojny jednej czy drugiej. To oglądałam, cieszyłam się. Co prawda niewiele tego w domu zostało, ale chodząc po znajomych z moją ciocią, do koleżanek chodziłyśmy i w każdym z domów coś się zachowało jednak. Tam gdzieś był jakiś ładny dzbanek, gdzie indziej był piękny talerz. No i coraz bardziej mnie to wciągało. I zaczęłam zbierać, zaczęłam sobie szanować tą porcelanę już jako młoda dziewczyna. A sama pasja tworzenia tej kolekcji, no to już po powstaniu muzeum, ponieważ gdzieś tam urodził się w mojej głowie taki pomysł, że właśnie nie tylko w domu, na moje potrzeby, dla mojej radości i satysfakcji żeby powstała ta kolekcja tej śląskiej porcelany, ale żeby ją można było pokazać ludziom, pokazać to piękno tej porcelany, to piękno tego dziedzictwa kulturowego dawnego Śląska, ponieważ w tej sali zgromadzone są tylko eksponaty właśnie śląskiej porcelany.
Odchodząc już tak od tematu Farskiej Stodoły, od 1994 roku była Pani radną Rady Gminy Głogówek. To jest olbrzymi czas i czas wielkich przemian, czas przemian dla naszego kraju i czas przemian dla naszego regionu. Co najbardziej utkwiło Pani w pamięci z tej samorządowej przygody?
To była rzeczywiście wieloetapowa, wielodystansowa przygoda, ale traktowałam tą przygodę bardzo, bardzo poważnie. Przykładałam się do pracy jako radna i to nie tylko dla dobra naszej wsi, ale byłam również przez dwie kadencje członkiem zarządu gminnego przy burmistrzu Kopaczu i przy burmistrzu Menclerze. Później już zostały zarządy zlikwidowane, no i zostałam radną, byłam wiceprzewodniczącą, przewodniczącą jakiejś komisji. W tych latach od roku 94 do ubiegłego roku jedną kadencję tylko nie byłam radną. Przegrałam bardzo małą ilością głosów, bodaj 2 czy 3 głosów z innym radnym, z tego samego okręgu oczywiście. Ale to mi w ogóle nie przeszkadzało, żeby dalej pracować społecznie, żeby się zajmować tymi sprawami wiejskimi. I tak też było. I w następnych wyborach znowu wygrałam te wybory, dalej zostałam radną. No i praktycznie mogę powiedzieć, że byłam 30 lat. A to jest szmat czasu, szmat życia, bardzo wiele przeżyć. Ja zawsze mówię, mogłabym książkę na ten temat napisać o naprawdę różnych wydarzeniach w Radzie, w gminie, o różnych rozmowach, o różnych uchwałach, o różnych sporach. Bo wiadomo, że zawsze jak jest grupa radnych, to nie ma takiej jednomyślności. Czasami trzeba było mieć naprawdę bardzo poważne argumenty, żeby jednak radnych przekonać. Ale tak już dzisiaj, jak nie jestem radną, to z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że spełniłam dobrze swój obowiązek. I czy mieszkańcy tak uważają, to już jest ich ocena. Ale mi się wydaje, że wszystko to, co w Biedrzychowicach można zobaczyć i Rzeczywiście, co zostało dokonane, to jest w dużej części moje zaangażowanie czy staranie o to, żeby pewne rzeczy zostały wykonane. A dzisiaj, pomimo tego, że nie jestem radną, dalej działam i dalej pracuję na rzecz tej społeczności. Również jeszcze mogę coś takiego powiedzieć, że te pierwsze kadencje były jak gdyby bardziej zgodne w Radzie. Tak mówię ze smutkiem czasem, ale jest to prawda, że co kadencja to gorzej. Ludzie są coraz bardziej roszczeniowi, jest coraz trudniej też sprostać oczekiwaniom wyborców. To jest bardzo trudne i odpowiedzialne zadanie. Jak ktoś naprawdę myśli, że radny zostaje radnym tylko dla diety, na początku nie mieliśmy diet, tylko się 2 złote chyba za autobus się dostało zwrot kosztów. A też byłam tyle lat i też pracowałam wcale nie gorzej niż teraz radni pracują.
To oczywiście też szmat czasu działalności jako radnej, ale wiele lat działa Pani również w Towarzystwie Społeczno-Kulturalnym Niemców na Śląsku Opolskim. Czy te lata działalności, przez te lata działalności widziała Pani jakąś zmianę? Czy nowe pokolenie, młode pokolenia dalej można zarazić tą swoją tożsamością, tą ich tożsamością, stąd skąd oni się wywodzą? Czy jest to coraz trudniejsze?
Tak, jestem również od wielu, wielu lat członkiem zarządu wojewódzkiego TSKN-u, to znaczy Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego Niemców na Śląsku Opolskim. Byłam wiele lat też gminną przewodniczącą mniejszości. Jestem od wielu lat przewodniczącą mojego rodzimego koła DFK tu w Biedrzychowicach. <clears throat> I obserwując to funkcjonowanie tej organizacji, trzeba powiedzieć jedno, że dobrze, że taka organizacja powstała te 35 lat temu, bo w tym roku obchodzimy 35. urodziny TSKN-u. Jest dzisiaj ta organizacja na pewno zupełnie inna niż na samym początku, co nie znaczy, że założenia się zmieniły, ta przynależność, ale jest to organizacja bardzo otwarta, też na tą większość. I to jest to pozytywne, bo przecież razem mieszkamy w tym wielokulturowym regionie i ta wielokulturowość jest naprawdę wielkim wyróżnikiem naszego regionu. Mniejszość też dzisiaj Ma możliwości, jako członkowie mniejszości niemieckiej, mamy wiele możliwości sięgania po różne małe granty kulturalne, realizację różnych, najróżniejszych kulturalnych projektów. Teraz na przykład będzie niedługo cykl nocek bajkowych dla dzieciaków i też nie zamykamy się tylko na dzieci od członków mniejszości, tylko zapraszamy też od tej większości te dzieci, bo przecież nie ma innego życia jak to wspólne życie. A jak się poznajemy, to zaczynamy się szanować, zaczynamy się lubić. I to jest takie bardzo pozytywne działanie.
Czyli można powiedzieć, że takie działania właśnie tutaj też całą społeczność, czy tą napływową w tym rejonie, czy społeczność, która wywodzi się od autochtonów, jakoś tak skupiają w soczewce, że tak powiem, tutaj tej regionalnej, skupiają wokół tych wartości, skupiają wokół po prostu kultury, tak, tutaj lokalnej.
Ta kultura jest przede wszystkim tym, co nas powinno też łączyć. Niech każdy pokaże to piękno i to dziedzictwo swojej kultury i wtedy na przykład możemy się spotkać, porozmawiać bardzo otwarcie i się też poznać i szanować. Realizowaliśmy projekty, gdzie efektem był na przykład było wydanie książki kulinarnej, Śląski Tygiel Kulinarny. Zaprosiliśmy do współpracy również ludzi, którzy przyszli do naszego powiatu po 45. I powstała piękna, ciekawa książka właśnie z tymi przepisami śląskimi, niemieckimi, kresowymi, nawet mamy czeski przepis.
To na pewno wspaniała publikacja. Właśnie chciałem nawiązać do tych kulinariów. Jest to pewien wyznacznik, bo to często wyjeżdżając gdzieś poza nasz region, dopiero dowiadujemy się, że nasze potrawy wigilijne jednak nie są takie standardowe dla całego kraju. Czy jak pani oprowadza tutaj na przykład ludzi po Farskiej Stodole, bierze pani też udział w różnych właśnie wydarzeniach takich kulturalnych, ale też zajmuje się pani troszeczkę tą taką promowaniem tego właśnie, jak pani mówiła w książce, tej gastronomii lokalnej, też tej kultury, znaczy może źle powiedzieć kultury, ale tradycji przez te kulinaria. Czy właśnie widzi Pani takie zainteresowanie tym tematem wśród ludzi młodych, którzy gdzieś odkrywają tą swoją tożsamość, to skąd pochodzą?
Akurat kulinaria dzisiaj są bardzo modne. I dlatego trzeba skorzystać z tego, że jest to coś, co przyciąga to młode pokolenie i pokazać im właśnie to bogactwo tego dziedzictwa kulinarnego. Ale nie tylko jednostronnie tego naszego śląskiego, też tego kresowego, bo przecież bardzo często dzisiaj są mieszane małżeństwa. Są ludzie, którzy się urodzili już na Śląsku. Jeżeli chcą, przecież mogą się też nazywać Ślązakami, bo oni się na tym Śląsku urodzili.
To właśnie jest ciekawe zagadnienie, bo ta tożsamość śląska u nas, tak obserwując, wychowując się tutaj, widziałem, że jest bardzo silna. Potem studiowałem w Katowicach i tam właśnie przez ten okres ta tożsamość śląska się jakby tak odżywała, miała swój renesans, ludzie zaczęli troszeczkę o swoich korzeniach więcej, że tak powiem, czytać, szukać informacji. A jak tutaj jest teraz z tą śląskością? Czy ona jest taka według Pani połączona z niemieckością, czy to jest też taki odrębny troszeczkę, odrębne pojęcie?
Wie pan co, ja się bardzo cieszę, że przyszedł czas i ja tego czasu doczekałam, że bez krępowania się czy bez strachu mogę spokojnie powiedzieć, co czuję, kim się czuję, jakie mam korzenie. I myślę, że są ludzie, którzy nawet sobie nie zdają sprawy z wartości tego, bo oni nie znają lat 50., 60., 70. lat głębokiej komuny, gdzie jednak to nie było takie oczywiste. Nawet jak ja chodziłam do średniej szkoły, to raczej się człowiek nie mógł przyznać, że mówi po śląsku czy mówi po niemiecku, to już absolutnie. A dzisiaj jednak mamy tą swobodę, nie? I możemy mówić po tym śląsku, możemy mówić po niemiecku, możemy mówić po polsku. I ja zawsze każdemu człowiekowi zostawiam wybór. Każdy musi sam zdecydować i się określić, kim się czuje. Ja na pewno przede wszystkim czuję się Ślązaczką o niemieckich korzeniach, bo takie mam. Ale też z drugiej strony jestem Polką, bo w Polsce się urodziłam. Zawsze wobec Polski byłam lojalna. I nie muszę się tego wstydzić. Jestem wręcz z tego dumna.
To tak na tym chciałbym zakończyć akurat ten temat, a wrócić troszeczkę na chwilę do Farskiej Stodoły. Jak rozmawialiśmy przed tym nagraniem, ma Pani dużo planów co do tego budynku. Czy mogłaby Pani takiego rąbka tajemnicy naszym, że tak powiem, osobom oglądającym ten materiał ujawnić?
Z tymi planami to muszę bardzo ostrożnie, bo już lata nie te. Czasami mi ktoś nawet to przypomina, szczególnie moje dzieci mówią: matko, nie szalej. Ale mam jeszcze Kilka marzeń do spełnienia, mam jeszcze trochę planów, ale oczywiście wszystko zależy od Pana Boga. Ile będę miała zdrowia i sił do tej dalszej pracy. Na ten rok miał to być taki troszeczkę rok odpoczynku, ale niestety, albo stety, znowu pełno projektów, pełno pracy i dobrze, że tak jest, bo nie ma czasu myśleć o chorobach, o jakichś innych błahych czasami problemach, a można zrobić coś dobrego. Nie tylko dla społeczności, nie tylko dla ludzi, którzy tu przyjeżdżają to oglądać, ale również i dla siebie, bo to też jest takie zadowolenie dla mnie. To jest zadowolenie z tego, że jednak jeszcze się na coś mogę przydać. Nie dalej jak tydzień temu w czwartek tu w Farskiej Stodole odbyło się wręczanie umów na granty w 3 konkursach i między innymi nasze stowarzyszenie w 2 konkursach startowało, złożyło swoje wnioski <clears throat> i to jest na murale i dostaniemy pieniądze na kolejne 4 murale. I również dostaniemy pieniądze z tego konkursu Opolskie ze smakiem. I w jesieni będą na pewno warsztaty kulinarne. Jak się uda. Na razie jest tylko plan, bo to nie jest czasem łatwe później zrealizować akurat z takim kucharzem, jak jest pan Rączka. Mamy to zaplanowane, jesteśmy po wstępnych rozmowach i na pewno zaprosimy całą społeczność. Będą to otwarte warsztaty, ale planujemy, że w 12 grupach będzie również miejsce na kilka grup dla młodzieży, żeby tą młodzież jednak przyciągnąć.
O tej inwentaryzacji zbiorów kilka słów. Na czym to będzie polegało?
Inwentaryzacja to był 2 lata temu, na jesień, został ogłoszony konkurs przez NIM, to jest przez Narodowy Instytut Muzeów. Został ogłoszony pilotażowy konkurs i z moją znajomą się zastanawiałyśmy, bo to była dla nas szansa, bo nigdzie nie można było pozyskać pieniędzy na inwentaryzację, a jest to bardzo ważny proces, który powinien był przejść przez nasze muzeum. Przede wszystkim dało nam to szansę na to, że zinwentaryzowaliśmy przynajmniej część tych najważniejszych eksponatów i dostaliśmy w ubiegłym roku takie dofinansowanie. Została też wykonana koncepcja wystawy, przekształcenia, ulepszenia, uatrakcyjnienia wszystkich wystaw, nie tylko tu w tym budynku głównym, ale również w pozostałych budynkach. I po rozliczeniu okazało się, że Narodowy Instytut Muzeów przyjął nasze rozliczenie, bardzo dobrze się rozliczyliśmy, zostaliśmy pochwaleni. No i to dało nam szansę na złożenie kolejnego projektu, już drugiego etapu. I 36 podmiotów w tym pierwszym etapie brało udział i wszyscy mieli praktycznie możliwość złożenia do drugiego etapu. I rozważałam, złożyć, nie złożyć, bo to trudny projekt. Ale jak ze znajomą usiadłyśmy, zaczęłyśmy pisać, ściągać kosztorysy, żeby się przygotować do tego pisania tego projektu. Okazało się, że wyszło nam ponad 200 tysięcy. Konkretnie 205 tysięcy i złożyłyśmy projekt. Nie liczyłam na to, że dostaniemy, albo jak dostaniemy, to dostaniemy tylko część, ale w styczniu przyszła wiadomość, że dostajemy pełną pulę, którą zawnioskowaliśmy i będą to na pewno prace wykonane właśnie z tą główną salą na dole. Będzie remont posadzki, będą podesty pod wystawy, będzie nowe oświetlenie. Również będziemy się jeszcze starać w tym roku o monitoring, który rzeczywiście powinien zabezpieczyć te nasze zbiory. Tylko to już z innej puli. Zwracałam się na razie tylko ustnie do Fundacji Rozwoju Śląska. Może akurat się tam uda.
To tak już na koniec naszej rozmowy chciałbym zapytać o jeszcze jedną rzecz. Inne plany. Już zdradziła Pani kolejne murale, ale co jeszcze Pani planuje w swojej takiej działalności pozamuzealnej tutaj zrobić w najbliższym czasie?
To też jest związane z muzeum. Jest taki zdegradowany budynek w miejscu, gdzie jest nasz punkt skupu żywca.
I muzeum nie ma, ani wieś nie ma takiego magazynu, a jednak tych rzeczy troszeczkę się nazbierało, ponieważ w tym roku na przykład znowu mamy kolejną rzecz, którą gdzieś trzeba przechować. To jest to wielkogabarytowe jajko wielkanocne, ta kroszonka. Też tegoroczny projekt z 19A pozyskane pieniądze. To była taka niespodzianka też dla mieszkańców i wszyscy się cieszyli z tego, ja też. I chodzi mi cały czas taki cichy pomysł, żeby gdzieś jednak złożyć jakiś projekt albo gdzieś starać się o pieniądze na wyremontowanie właśnie tej wiaty i zabezpieczenie jej porządnymi bramami, żeby można było zamknąć, żeby nie ciekło do środka, żeby pewne rzeczy, które są nasze społeczne, żeby tam znalazły swoje bezpieczne miejsce i były też takim magazynem dla tych większych eksponatów, które tu nie są potrzebne w muzeum, na stałych wystawach, żeby tam mogły znaleźć swoje miejsce.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę. A naszym i Państwa gościem była Róża Zgorzelska. Do widzenia.
Do widzenia Państwu.
Partnerem programu jest firma Wiry Witold Rygorowicz. Potrzebujesz wyczyścić kostkę brukową lub elewację? A może chcesz wypożyczyć agregat prądotwórczy? Zadzwoń teraz.